Dzień dobry kochani, witajcie w nowym vlogu. Ja jestem już w pracy i zapomniałam się przywitać w samochodzie. Ale właśnie się witam. Jestem w pracy, idę pakować palety. Tutaj już kawka się robi. <laughs> Tu jest nasza szatnia. No, także przy okazji uciekam, kochani, do roboty. Także do później. Kochani, dzień dobry bardzo. Byłam w Rossmann. Kupiłam sobie melisę <laughs> i moją farbę do włosów. Dzisiaj będę farbowała włosy. To jest to, co ja zawsze używam. Bo pytacie się, zawsze się pytacie, czym farbujesz włosy? Tym. Proszę sobie zrobić screenshota. Co jeszcze kupiłam? Kupiłam fluid z Maybelline i z Essence. Ten z Essence kupiłam, już go dawno nie używałam. I kupiłam z tego, z Maybelline na próbę. Nie wiem, czy fajny, czy nie fajny. Taki. Dajcie znać, czy używacie. Jezu, chodź tu! Już dzisiaj bierę kurwica. Taki. Dajcie znaka, czy używacie. Jestem ciekawa, jak on się będzie sprawował. Czekajcie. Muszę sobie usta posmarować. Oh, baby. Na, na, na. Na, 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 na. Ho! Hej! Byłam po pracy w Rossmannie, przyjechałam jeszcze tutaj do Elgi. A, jeszcze sobie kupiłam dzisiaj Kuschelweich! Bo będę dzisiaj... Znaczy mam jeszcze płyny, ale tak mi jakoś się chciało Kuschelweich. I mówię, biorę. Ciekawe, czy mi muza się załączy. Bo ja nie mam internetu i się wzięłam teraz pod ten. Podpięłam pod Wilan. Powinno działać. Działa! Czy mi się chce? Jedziemy. Dzisiaj je będę farbować. Ładny mam kolor, słuchajcie, bo on się fajnie wypłukał. Ja miałam pasemka już dawno i one się super wypłukały, bo to, co ja mam, to to nie jest farba, to jest toner, słuchajcie. Ale ten. Jedź tym busem, dobry. Ale już chcę, bo mam tu siwe tutaj, wiecie? Muszę. Dobra, jadę, papa, odezwę się.
Słuchajcie, jestem w trakcie sprzątania. Już trochę czasu minęło, ale zrobiłam sobie przemeblowanko i przyniosłam sobie moją donicę z korytarza, dałam sobie palmę w róg, stolik postawiłam na środku, toaletkę obróciłam w inną stronę, spięłam sobie firanki i już wiem, że jutro będzie pięknie, pięknie się jadło śniadanko przy tym stoliku, patrząc w niebo i w ptaszki. <laughs> Łóżko zostawiłam dalej tutaj, gdzie jest, teraz tam kotki sobie leżą. Ja tam jeszcze nie poukładałam, bo w sumie będę i tak niedługo szła <laughs> spać. No, tutaj mam teraz tylko właśnie tą komodę, stoliczek tak jak zawsze. No i ten stolik dałam sobie pod okienko i tutaj mam różne tam, wiecie, dekoracje i tak milutko, ładniutko. I tutaj jest toaletka. Normalnie powiem Wam, że tak mi się to spodobało teraz ten wystrój, że aż mi się po prostu uśmiecha twarz. <laughs> Tutaj muszę jeszcze posprzątać, bo pranie mi się wyprało, ale widzicie, tam leży wszystko, muszę to posortować. Tu sobie dałam moją monsterę, która pięknie rośnie, jak widzicie, już jest bardzo wielka. Tam sobie kotencje moje leżą. <laughs> Moje kochane bioćki, kochane moje bioćki, tam jest Kleunka. Co tam szukasz? Co ty tam szukasz? Tu leży szef. Tam za chwilkę będzie mi się przerabiać jeden vlog na jutro. No i jestem, powiem Wam, zachwycona. Zachwycona jestem, pięknie to wszystko wygląda i nie mogę się doczekać, aż będzie już gotowe i jutro rano się obudzę w czyściutkim, fajnym mieszkanku. <laughs> No, tutaj mam te kosmetyki, co dzisiaj kupiłam. I to są właśnie te moje nowe fluidy i nie fluidy. Jutro się pomaluję nimi, może razem z Wami. Zobaczymy, jak on kryje, bo nawet nie wiem. I jeszcze chciałam Wam coś pokazać. Tu, tutaj jest. <laughs> Tu są moje kremy ogólnie, ale patrzcie, też używam teraz od takiegoś czasu w Action sobie kupiłam takiego serum Hyaluronik. Patrzcie, paznokieć mi się dzisiaj ten urwała hybryda. <laughs> Muszę ten na nowo zrobić. Te fajne jest serum, już jest końcóweczka, patrzcie, dosłownie na dwa razy mi zostało. Jutro o poranku to użyję i to będzie wszystko. E, I tutaj to jest to nowe serum. Też z Actiona. Gdzie jest po polsku? Serum z bakucholem. Z baku... Z bakuchiolem. No i właśnie używam od dwóch dni. I jeszcze mam takie serum, ale ono ma w środku takie drobinki jakby... O, widzicie, brokaciku. I to też jest yy, właśnie serum na, na zmarszczki ujędrniające i tak dalej. Szyi, dekoltu i to też yy, jest wszystko z Action i bardzo fajne, powiem Wam. Fajnie ta twarz jest taka bardziej nabrzmiała, tak, znaczy w sensie, wiecie, taka bardziej, jakby to powiedzieć, mm, Taka jędrniejsza, o, w ten sposób. Ja tam mam jeszcze inne te sera, ale ja nie używam też wszystkiego naraz, no bo tak też się nie da. Tu jeszcze mam nawet w opakowaniu jedno całe. <laughs> Tutaj nie wiem, co tam jest. Pasta do zębów, kulka pod pachy, stołpy rzeczy. Też musiałabym sobie zrobić w końcu moją tą, słuchajcie, moją maseczkę stołpy. No, idę do pokoju. Idę do pokoiczku. Tutaj wyniosłam maszynę, tą maszynę muszę jakoś tam przesunąć do przodu i tu będę ćwiczyć, bo w pokoju nie ma na to miejsca. I wczoraj szłam i słuchajcie, już pierdzielłam tutaj w nogę, nie? No oczywiście. Ale to jeszcze muszę tu poogarniać, posprzątać, porobić. Tamten dywan jest do wyrzucenia koło kurtek. To są te nowe dywaniki. E, także muszę to porobić. No i bo się wszystko wysuszyło. I tak, moi drodzy, będzie bardzo ładnie wyglądać wszystko, będzie pięknie i jutro o poranku zobaczycie, jak ładnie to wszystko wygląda. A teraz e, sobie będę fajnie mogła e, usiąść. I jak będę sobie jadła śniadanie, to będę mogła patrzeć sobie w niebo, w ptaszki, w drzewa. Tak sobie zrobiłam. Bardzo mi się podoba. Oj, te światło chciałam zgasić. E, te światło chciałam zgasić, bo idę, idę farbować włosy. To jest ta farba. Zawsze się o nią pytacie, to jest ta farba. E, także idę nakładać i później muszę jeszcze trzydzieści minut w niej siedzieć. A już mamy jedenastą, więc szybko, szybko, bo chcę też iść spać niebawem. Także idę nakładać i później się odezwę. Włoski odświeżone, piękne są. Piękne i się błyszczą. I najlepsze jest to, że to nie jest farba, tylko toner. On się będzie wypłukiwał. Jest przepiękny. Boże, uwielbiam, jak mam właśnie coś innego, jak mam świeżą farbę, jak jest coś nowego na głowie. No i ten kolor jest przepiękny, bo on nie jest czarny, on nie jest ciemny brąz. To jest taki typowy brązik, ale jednak odbija się w, wiecie, w jasnych kolorach, w świetle dziennym na ciemny, a on nie jest ciemny, on jest taki ładny, naprawdę jak kasztan, powiedziałabym. No, ja bym powiedziała, że to jest kasztan. <laughs> Pięknie wyszedł, ale my już mamy też późną godzinę, bo mamy już, słuchajcie, siedemnastą, co ja pierdzielę, dwunastą w nocy i będę musiała się zbierać, słuchajcie, już też do spania, bo jest późno i no też chcę jutro wcześnie wstać, bo pojutrze wstaję o czwartej rano, więc jutro też nie mogę za długo spać, bo będzie mi po prostu ciężko pojutrze o czwartej, <laughs> o czwartej godzinie się obudzić. Także tak, kochani, będę kończyć. Jutro vloguję. Jutro się widzimy w nowym vlogasku już o poranku, więc będziecie w świetle dziennym widzieli, Ten ładny kolor włosów. Teraz to i tak jest żółte światło, więc wszystko przebija. I tak, i o poranku wstajemy, vlogujemy i e, działamy, zaczynamy dzień. Wydaje mi się, że będę musiała przyciemnić swoje doczepy, e, bo już widzę, że będzie duża różnica w kolorze, więc nie wiem, czy jutro nie pojadę po ten toner i ich troszeczkę nie poprzyciemniam, ale zrobię chyba refleksy, żeby nie było od samego początku, że całe takie same, tylko gdzieniegdzie zrobię i będą ładne takie jakby sombre na samym dole. Coś wymyślę, coś mi się wydaje, że coś pokombinuję. Dobra, to kochani, ja już idę spać. Wam życzę y, również miłej i spokojnej nocy. Dziękuję za to, że jesteście i widzimy się w następnym vlogasku. Buziaczki dla Was, kochani. Dobranoc, pa pa.